Sobotę rano rozpocząłem po prostu od tego, że upitoliłem rurę kominową w moim piecyku o osiem centymetrów. Niestety nie jest to zbyt piękne cięcie, bo... No bo co? Bo małą szlifierką na stole próbowałem to ciąć w miarę w miarę, ale gdzieś tam zawsze zjechałem. Oczywiście ja to poprawię później e, tarczą szlifierską, taką listkową, wyrównam, zagładzę, objadę te krawędzie, aczkolwiek trochę mi się śpieszy, bo zaraz wychodzę z domu. No i przy okazji jeszcze musiałem tutaj skrócić ten pręt od szybru, szyberka, jak to nazwać, nie wiem, szyber, szybru, jakoś tak. Skróciłem ten pręt, przespawałem go bliżej, a wszystko po to, aby zrobić upgrade tej wędzarni, tego piecyka i móc odsunąć go dalej od paleniska i spróbować po prostu wędzić przy najbliższej okazji kiełbasę w, no, w niskiej temperaturze. Chciałem zrobić takie wielogodzinne, bardziej tradycyjne wędzenie, gdzie ta temperatura nie przekroczy mi trzydziestu stopni. Na razie, na początek wszystko idzie jak po maśle, bo rurę, kolanko i taki łącznik właśnie sobie dostałem <laughs> od rodziców, bo robili mały remont i tam musieli się tego pozbyć, wymieniali na coś innego. Dokupiłem te dwie rury długie, metrowe. Mogę to oczywiście przedłużyć jeszcze bardziej, nie będzie w tym najmniejszego, z tym najmniejszego problemu, aczkolwiek zostawiłem to w tej chwili tak. Ten łącznik jest dany na środku, nie wiem po co, bo mógłby być z jednej lub z drugiej strony i prawdopodobnie tak to zrobię. No ale na razie po prostu wpasowałem tam. Myślę, że lepiej go będzie dać bliżej wędzarni, dlatego że przez ten łącznik są dwa łączenia i ta rura się tam bardziej ugina, a jeśli bym zrobił go po jednej stronie, no to by była bardziej sztywna ta konstrukcja. Natomiast, no tak jak mówię, kolanko teraz nachodzi na komin. Wprawdzie w momencie, kiedy wędzimy na tym, na tym zestawie, nie mamy dostępu do regulacji tego przepływu, więc albo zrobię tutaj na środku, albo tutaj jeszcze jeden szyberek dodatkowy właśnie w tej tej. To nie będzie duży problem, bo w tym to akurat cieniutkie, łatwo będzie to zrobić, dospawać i no i, i na pewno to zrobię. Już chyba nie dzisiaj, ale w przyszłym tygodniu. Rury no trzeba umyć, bo są pokryte jakimś olejem, żeby nie rdzewiało. Mogłem wybrać takie, które leżały na dworze zardzewiałe, ale wziąłem akurat takie. Wyczyszczę to, umyję. Pojedynczo rury będę zakładał w pionie na piecyk i przepalał, przegrzewał je tak, aby one się osmoliły, wypaliły, no i oczyściły. Później jeszcze raz ścierą powycieram to wszystko i umyję, nie wiem, w jakimś ludwiku, aby się na pewno, no, doczyścić to. Lepiej, żeby to było zardzewiałe niż pokryte jakimiś smarami.
No i może się uda i może ta konstrukcja będzie pasowała mi właśnie do takiego wędzenia na zimno. No na razie poszło to bardzo prosto, aczkolwiek co chciałbym zwrócić uwagę, to uwaga, uwaga, ten otwór, akurat do tej ta rura jest delikatnie cieńsza, natomiast ten wchodzi idealnie spasowane, może ja to pokażę. Wiecie co, powiem wam, aż nie chce mi się wierzyć, że za pomocą kółeczka adresowanego od tarczy szlifierskiej, szlifierki, wyłamywania, że tak powiem, naciętych trójkącików takimi szczypcami z Biedronki, udało mi się zrobić tak perfekcyjny otwór, że rura wchodzi <laughs> na ciasno. Wyobrażacie sobie? W najśmielszych snach nie przyszłoby mi do głowy, że uda mi się to tak zrobić. Oczywiście tu jeszcze będzie taka klapka zamykana z dwóch stron. Znaczy akurat na dół nie będzie klapki, tam będzie po prostu pokrywka, yy, aby zatkać ten otwór. A tutaj zrobię yy, no, taką zaślepkę, że w momencie, kiedy zamierzam wędzić pionowo, to wkładamy tutaj zaślepkę, a palenisko dajemy od spodu. W momencie, kiedy no znów boczne palenisko i odsunięte, no to siłą rzeczy yy, wyciągamy zaślepkę i wkładamy to.
Tak jak widzieliście.
Widzieliście, no jestem pod wrażeniem tego, jak mi to prosto i ładnie wyszło. No a jeśli będzie potrzeba, to w przyszłości dokupimy kolejną rurę, czy nawet dwie. Ale na razie nie przesadzajmy, nie róbmy nie wiadomo czego, bo to nie ma być rurociąg. Myślę, że to i tak jest naprawdę daleko odsunięte względem tych wszystkich gotowych konstrukcji, które można gdzieś tam kupić na necie. Zazwyczaj jest to metrowa rura, tutaj mamy dwa metry, bardzo małe palenisko, na którym się delikatnie kopci, delikatnie pali. Tam jeszcze zostawi-, zostawiłem, tam jeszcze mam w planach zrobienie w deklu otworów, jeden na środku i cztery dookoła niego, takich trzydzieści milimetrów, myślę, że nie więcej, a może nawet i mniej, w ramach właśnie takich stałych wywieczników, bo i tak rozszczelniam ten dekiel i tak, a w momencie, kiedy będą pojedyncze otwory rozrzucone po całym tym, to ten dym będzie tak, myślę, ten przepływ będzie taki równiejszy przez tą beczkę. No jak to wyjdzie w praniu, zobaczymy już przy najbliższym wędzeniu, bo mam nadzieję, że kolejna pójdzie w ruch kiełbaska. Ja tymczasem żegnam się, na razie. No i co? I miłego weekendu. Dla mnie już jest miły, bo coś zrobiłem, a to dopiero drugiego stycznia.